Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zaczynamy paczką za dwieście osiemdziesiąt tysięcy coinsów. No i dzisiaj spektakularne rzeczy się podziały, jak zresztą sami widzicie, to na moim głównym koncie ikona za półtorej miliona. Dlatego zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał. No i oczywiście trwa live przedłużany i aktualnie rano, jak oglądacie ten odcinek, to streamujemy na Twitchu. Między dziewiątą a dwunastą Twitch, od dwunastej do osiemnastej Kick i od osiemnastej na YouTubie. Tak możecie mnie szukać, a my, proszę Państwa, witamy się, Patryk Guijarro i jeszcze do tego zawodnik Rayo Esports, Unai Lopez. Czy coś oprócz tego w tej paczce za dwieście osiemdziesiąt tysięcy znajdziemy? Niekoniecznie. Startujemy. Moja pierwsza paczka z ikoną na głównym koncie i czy to będzie piękna historia? S P. Francja wygląda mi na Vieirę, to może być Patrick Vieira, ale spokojnie, Matko Boska, to jest Patrick Vieira, to musi być on, to musi być on, to jest Patrick Vieira, Matko Boska, oj, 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 ależ W, Matko jedyna, Rajo w strachu, a ja was oczywiście zapraszam na live'a przedłużonego, który trwa od niedzieli, godziny osiemnastej zero zero. Tak, tak, tak. Let's go, let's go. Patrick Vieira na Rayo. jeden cztery, jeden pięć miliona coinsów. Matko Boska, nie? Co tu się podziało? O kurde. I teraz pytanie, widzowie, czy ten Frenkie de Jong za Reijndersa, czy za Frenkiego de Jonga? Trzeba tutaj jakiś kierunek obrać. Pana Patryka Vieirę. Czekaj, teraz Benzema dostanie, nie? Kurczę, Benzema dostanie full zgrania, widzowie. Ale jaja. No się tutaj podziało, kurwa. Tyry, ty, ty. Chociaż potkana, może tam z jeden zgrania. Może... Co? Full sk-, ty. trzydzieści trzy zgrania by było w takim przypadku, no. Dobra, moi drodzy, zaczynamy. Dwa razy osiemdziesiąt pięć plus. Jeszcze e, patrzymy, umijała nagrody S O i Anglia wygląda na panią Bright. Chelsea Londyn, więc to musi być Bright, oczywiście. Oprócz niej, o Boże, Freigang, matko jedyna, to nie jest dobra wiadomość, to nie jest dobra wiadomość. Teraz próbujemy dalej. dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus i gwarancja UEFA. O, te flary raczej nie są zbyt optymistyczne, chociaż L O P S, czy to może być Karczawi? Coś mi tempo nie gra. Czekaj, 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 czekaj. Aha. No i teraz jeszcze jedna paczka. dziesięć. Aha, to paczka jeszcze z informem. Tylko że jeżeli chodzi o informa, to raczej nic tutaj ciekawego nie leci. A nie, to... Dobra, to było dziesięć razy osiemdziesiąt trzy chyba. Niech się dzieje. Pierwsza paczka za dwieście osiemdziesiąt tysięcy końców. A w niej N K, Anglia. I czy coś tu jeszcze będzie?
Oj, to będzie Russo. To będzie Russo plus Inform. Ale to będzie Çalhanoğlu, więc powiem szczerze, no mogło być zdecydowanie lepiej, mogło być zdecydowanie lepiej. Miejmy nadzieję, że druga paczka, która za momencik będzie tutaj otwierana, przyniesie zdecydowanie więcej szczęścia. Sporo walkoutów, sporo foderków, ale niestety. Ale my się nie poddajemy i przechodzimy do drugiej paczki za dwieście pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Nie nauczę się, te dwieście osiemdziesiąt jest tak nieintuicyjne. Szwecja, ale Eredivisie. O Jezus, dobra, spokojnie, będzie podwójny walkout. Możemy tutaj upatrywać nadzieję, czy nie możemy? Zaraz zobaczymy, kto tutaj jeszcze wyleci. O nie, Inform. Matko, jedynka, jedynka, jedyna. A, no jest jak jest, tak, jest jak jest. No dobrze, no dobrze. O Boże, no te paczki nie najlepsze, nie najlepsze. Dobra, paka z Hero, serio? No serio. Hm. N K. Ej, wygląda na Teveza i to będzie Tevez, okej. Okay. <clears throat> Więc całkiem sympatycznie. Tevezik na tym etapie gry. Steel będzie nice. Steel będzie nice. Dobra, one more time. Hero, hero, hero. P S, dobry znak. Kolumbia, dobry znak. Wiktor. I Barbo. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Let's go. <clears throat> Kolejna paczka z Hero przed nami. Nie może i Barbo. Okej, tym razem Alowa Iran. Dzisiaj sami zawodnicy Olafa. To i Barbo, to Alowa Iran. I cyk. Alowa Iran. Lewy potm? Tak też może być. Ale zanim do tego lewego potma dojdzie po fantastycznym meczu, to mamy, słuchajcie, sympatyczny akcent, flaga Ukrainy i Andriy Szewczenko, wspaniały piłkarz niegdyś, wjeżdża na rejony. Leci czy nie leci? Leci. Leci, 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 moi drodzy, paczuszka S P O Portugalia. Na razie spokojnie do tego podchodzimy, bo jest podwójny walkout, więc jest jeszcze nadzieja, że tu będzie dym. Okej, small W, bo bon jest jak najbardziej spoko. Dzięki Tubik, zaraz puścimy. <clears throat> No i zobaczmy, N K i chyba to będzie polski akcent. Po fryzurze widzimy, że to będzie Smolarek. A więc Smolarek wjeżdża tutaj na rejony, ponad sto koła warty. Zobaczmy, moi drodzy, co będzie w kolejnej paczce, bo mamy S P D. O, stary, to jest Yaya Touré. Czy to może być pod traf miesiąca? O kurde, ale oddało. Wielki Yaya Touré. Wjeżdża na rejony. Let's go, let's go. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Moi drodzy, kolejna paczuszka. Mamy S P. Mamy Hiszpanię. Czy to nie będzie jakaś Alexia lub Aitana? Oj, będzie! Aitana dziewięćdziesiąt jeden overall. Wjeżdża na rejony, więc bardzo ładnie. Proszę mi tam zmutować, bo ja cały czas siebie słyszę. To w miarę pilne. Tyry, tyry, tyry. Co? Ousmane Dembele w tej paczce jeszcze. Ja pierdzielę, ja tutaj sobie la la la. Tutaj jakieś, jakie jaja, Ousmane Dembele warty milion. Co tu się dzieje? <laughs> O kurde, co to za paczka powalona. Na szczęście u widza. Ja nie wiem, czemu ja w ogóle siebie słyszę. P P chyba Giuli, co? Francja, P P, Giuli, więc tutaj będzie już bez większej historii. I leci. One More Hero. I Barbo. Bardzo dużo w ogóle. I Barbo, Gervinho, Alovairan, tylko że to jest duplikat niestety. L S. L S brzmi zawsze optymistycznie, bo może być właśnie albo kierunek Gervinho, albo Q L-a, albo jeszcze Paulo Futre. W tym przypadku Q L, super karta i do tego złote drivenki, więc tutaj naprawdę na Q L-a narzekać nikt nie będzie. Była legenda, można powiedzieć, Leeds United i Liverpoolu. I teraz paczka z ikoną jeszcze przed nami. I mamy S P D. Eee! S N! Bardzo fajnie, bardzo fajnie od zadań defensywnych S N. Jak najbardziej topka, fajna karta. No i na pewno wzmocni tutaj zespół ten S N. Też sporo powinien być warty, bo ponad trzysta tysięcy końców. Pierwsza paczka za sto pięćdziesiąt tysięcy. Te paczki są, słuchajcie, wymienne i to jest dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt dwa plus, więc tutaj może się generalnie coś ciekawego podziać, ale zobaczymy, że tak faktycznie, e, się stanie. Zaczynamy od Szweda z Premier League, Gyökeres. No. No właśnie, bez historii. A ta karta specjalna to jest niestety Liga Konferencji. I to jest, kurczę, karta mało znacząca i mało warta. Plus taki, że właśnie te wymienne, ale no wartość. Okej, jeszcze dwa informy. Uff, jeszcze jedna paczka za sto pięćdziesiąt tysięcy. I znowu będzie Liga Europy, tylko że tu... Hmm. Czy ona czasami nie ma informa? Coś tak mi się kojarzy. Zresztą zaraz zobaczymy. Bo to złoto... O właśnie, czyli dobrze kojarzyliśmy. Ona ma informa, wyjdzie... Tylko że znowu ten zielony event. Kurde, zielony event i coś wartościowego to jest raczej nierealne. Jeszcze w ogóle ten sam gościu wychodzi, więc sami widzicie, jak już jest paczka z cyklu wymienna, to praktycznie nie ma, nie ma szansy na coś drogiego, nie? Otwieramy. Paczuszka za dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Moi drodzy, przed nami Hiszpania. Barcelona. Ojejku, ale jest źle, bo to będzie Claudia Pina plus Inform. Kurde, to jest paczka za dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Matko boska, co to ma być? Ej, dram. Plus taki, że jest pięć informów, ale poza tym jest absolutny dramat. Jest absolutny dramat. Zobaczmy, co w kolejnej paczce z Hero, ale to będzie pani na N C. Ta Niemka chyba nie jest warta zbyt wiele. No, ona ma chyba wysoki over, ale nic poza tym, prawda? Prawda. Sasic osiemdziesiąt dziewięć, ale sprawdzimy w sumie, bo pierwszy raz ją trafiam. No właśnie, trzydzieści koła niestety. Tańsze kąsiki, a z kodem LIGA aktualnie do końca miesiąca macie siedem procent więcej. Aktualnie ten kod daje najwięcej ze wszystkich na stronie, a końce możecie kupować na P S cztery, P S pięć, Xboxie, P C-cie. No i też średni czas dostawy wynosi piętnaście minut. Pokrywają podatek E A, a jeszcze czterdzieści dwie minuty trwa konkurs Rafaela Leao. Jeżeli kupicie końce minimum pięćdziesiąt tysięcy, to bierzecie udział właśnie w tym giveawayu. Kod LIGA lub United, zawsze pamiętajcie. A my przechodzimy do paczki z ikoną osiemdziesiąt osiem over, ale w tym momencie i w tej ikonie, proszę Państwa, będzie chyba Frank Rijkaard, którego jeszcze w aktualnej edycji nie widziałem. A Frank Rijkaard aktualnie, szczerze nawet nie mam pojęcia, ile on kosztuje. Ćwierć miliona końców, okej.